Yo, P D B na bicie, kurwa. Yo. Raz, raz. Pomysłów kurwa jak wyłączyć cały burdel. Cztery razy na sekundę to ja zaliczyłem trumnę. Co tam jest u mnie, zaliczyłem już sekundę. Kiedy miałem dobry moment, a zjebałem, bo tak u mnie. Walę na kurwę, walę se podwójnie. Wersem sypię jak tsunami, lawin, witam w świecie, zamilcz. Bo cię to dławi, a mocne jak dynamit. Tylko poczekaj, jak jebnie, to wyczaisz, czemu czaisz. M- mocne czary, a ciągle nie do wiary. Nie słuchają mojej muzy, wolą gówno w uszy wsadzić. Sypię te dary, przeżegnaj się do Boga, żebyś zdążył to odsłuchać, zanim skasuję za towar. Kolorowy rok, czyli bardziej cukierkowy, bo muzyka w naszym rapie coś jak nowoczesne szony. Tfu, jebać kondony, syneczku zarobiony jestem, mam się w planie odbić, nie pierdolić, że mam dosyć. Sypię wersem, u mnie tylko prawda, zagojona rana, ale wciąż otwarta. Nie masz na co liczyć, no to licz na farta, bo ja sam na drodze, P B to jest solo armia. Sypię wersem, u mnie tylko prawda, zagojona rana, ale wciąż otwarta. Nie masz na co liczyć, no to licz na farta, bo ja sam na drodze, P B to jest solo armia. Budzi mnie muzyka, w uszach słyszę, co mam pisać. Stres mi dopierdala, trzęsę się jak twoja uh-uh.
Ech, kurwa, dobra, jebać to.
Nie, nie mam czasu gdybać, nie wyciągaj przy mnie picia. Nie odmawiam, bo ostatnio coś nie umiem, a chcę pisać. No kurwa cisza! Nie mam czasu się poruszać wolno. Zapisane w trakach, no to wbij na konto. Flow się ciągle zmienia, a ty znowu mordo. Coś tam przypierdala się, że słabe rapy, pozdro. Osiedlowe traki, nie do paki, jebać faki, rymów masa tutaj wpada, wpadaj zbadać i obgadać. Potem zbij za flow, nie za moje glow. To, że jestem dzisiaj inny, to zasługa twoja ziom. Flow się zmienia tak jak nastroje rodzinne. Nie ma dzisiaj przy mnie, nie ma nigdzie mnie. Yeah, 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 yeah. Znowu gubię się w muzyce. Sypię wersem, u mnie tylko prawda. Zagojona rana, ale wciąż otwarta. Nie masz na co liczyć, no to licz na farta, bo ja sam na drodze, P B to jest solo armia. Sypię wersem, u mnie tylko prawda. Zagojona rana, ale wciąż otwarta. Nie masz na co liczyć, no to licz na farta, bo ja sam na drodze, P B to jest solo armia. Boom, rap, gram na wspach. Chcę pokazać Polsce rap, a nie cukierkowy świat, aha. Powiedz jeszcze raz, ile to warte, ha? Co mnie ma zaskoczyć w nowej branży, kurwa patrz. Jak się gra tu rap, jak się gra na wspak. Jak oceniam sobie ruchy i co chwilę jebnę what the fuck. Ale dobra, kurwa mordeczko, patrz i rozkminiaj tam po nocach, czemu P B robi rap.